Szacuneczek, wita się z wami Bednar. Cóż, moi drodzy, jak doskonale wiecie, nie przepadam za zlotami, paradami. Jakiś czas temu po prostu z tego wyrosłem i mnie to niezbyt interesuje, ale mam znajomych różnych, między innymi pana Pachola, może go kojarzycie z YouTube'a. I zaprosił mnie na taki malutki zlocik, bo sprawa jest dosyć szczytna. Mianowicie będziemy grać dla Lenki, zbierać dla niej pieniążki, a jeśli coś ma taki właśnie charakter, to bardzo chętnie wezmę w tym udział i <laughs> zaszczycę swoją osobą. A tak serio, będzie ekipa tak fajna, że bardzo chętnie wezmę w tym udział, bo będą też Motoadixy, ja jadę z Chris Bikerem, będzie Trevor Kowal, no sama elita można powiedzieć. Ale o co chodzi? Do rzeczy. Zapraszam Was 30 czerwca w miejscowości Słuszków, to jest tak bliżej Poznania, od centrum Łodzi to będzie jakaś stówa. Będę oczywiście nie tylko ja, bo to żadna atrakcja, ale będą także koncerty, bo jak doskonale wiecie, Pachol też bardzo twórczo działa na YouTube w kategorii muzyka. Będzie też Kwecu i ogólnie będą koncerty rapowe, bo wiem, że niektórzy z Was po prostu taką muzykę lubią, tego typu rap. I co? Świetna zabawa, koncerty, tak jak mówiłem, nagrody, jakieś mycie motocykli przez panienki w strojach kusych, więc sama parada atrakcji, będzie oczywiście msza i cały przejazd z punktu A do B na boisko w Słuszkowie. Tak jak mówiłem, wszystko zorganizował Pachol. Inicjatywa jest szczytna, bo gramy i zbieramy charytatywnie. Mam nadzieję, że będziecie, zbijecie piąteczkę, pogadamy troszeczkę o Motolupie, bo będzie też Chris. I no, te pytania, które możecie zadać, będzie po prostu ku temu okazja. Liczę na to, że przybędziecie licznie i będziemy się świetnie bawić. I co? 30 czerwca, miejscowość Słuszków, parada motocykli, zlot i świetnie się bawimy, a chłopaki na scenie dają czadu. Dajcie znać w komentarzach, kto będzie, no i widzimy się. Co? Ty na pierwszym planie, no tak. Nara!